Wow, ale to były fajerwerki. Witam Was w zimowym odcinku. Właśnie przed chwilą na samym początku widzieliście Sylwestra, czyli rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Za chwilę zobaczycie, co robiłam, jak spadł śnieg. I nie zapomnijcie dać subskrypcji i łapek w górę. Okay. Zaczynamy! Okej, słuchajcie, jesteśmy teraz na sankach. Mam tu jabłuszko i sanki i będziemy zjeżdżać na tej górce. Tu. Będę zjeżdżać.
Jak było? No to śmigaj jeszcze raz.
Okej, słuchajcie, dzisiaj będziemy lepić bałwana. Właśnie ulepiłam z tatą pierwszą kulę.
Ta kula jest za mała.
No dobra, co, co teraz robisz?
Yy, drugie ciało, czyli tą średnią kulę.
Brzuszek.
No brzuch. Bo wtedy to fajnie zbiera. Pip, pip. Ła! Dobra.
Ja myślę, że ona jest idealna.
Okej, mamy już brzuszek gotowy. Tak to wygląda. Teraz postaramy się położyć głowę. Ale duży jest, jest większy ode mnie.
Równy!
A! Czekajcie.
Co masz?
No. Tylko trzymać, bo jeszcze padnie. Czas włożyć. Trochę zgniłe to już jest, bo jest trochę dni na dworzu, ale jest. Tylko teraz trzeba węgiel z Minecrafta. <laughs>
Maja? Co robisz?
Odkopuję kamyki, żeby było jako guziki, oczy i buzia.
Dobra.
No ile jeszcze? Nawet i widać już.
Są.
Są! Są! I są kamyczki. Ile my ich mamy? Czyli ile my ich potrzebujemy? Dobra. Oczy. Raz. Dużo guzików. Guziki może większe będą. Dam ich dużo. Bo nie wiem, jakie rozmiary są.
Chyba starczy.
Nie, mam pomysł. Łopatą je wezmę. Mam łopatę. I zaniosę. Nie muszę sobie brać.
Możesz ściągnąć.
Wkładamy oczy. Jedno oko. Będą inne. Drugie oko. I teraz trochę zakopać. Okej. Teraz buziaki. Mm. Taki? Taki?
Idealnie.
Cześć, dziadek, patrz!
Tak, ale ładny bałwan. O, o, no ten urósł.
Aha, to jest ten do dubania. Okej, słuchajcie, robimy teraz buzię. Tylko trochę jest już za głęboko. Właśnie nam się kończą.
Jak się pięknie uśmiecha.
A nie! Ręce! O, jedna ręka
Tak.
i druga. I teraz kapelusz.
To jest prawie większy od ciebie.
Jest taki sam.
<laughs> Ale super.
O trochę. Okej, słuchajcie, skończyliśmy bałwana, to idziemy do domu, bo tam jest ciepło, a tu zimno. To chodźcie. Słuchajcie, jesteśmy teraz u mnie na podwórku i budujemy iglo. Właśnie i ze mną dzisiaj jest Madzia i Adaś. Cześć, cześć. I za chwilę zobaczycie, jak nam poszło. Gdzie jest chłopak? Cześć.
Tata, takiej wielkości?
Tak, dokładnie.
Tak jak jest ręka.
Tak.
Okej, słuchajcie, zbudowaliśmy iglo i nawet łazienkę, ale nie w iglo. No to pokażę wam, jak to wygląda. Tu mamy łazienkę. Mamy nawet okienko do środka. Tu mamy zlew, a tutaj kibel. I zapraszam do środka. Jest bardzo dużo miejsca. Bardzo dużo. O. Miejsca! Bardzo dużo! Sufit jest tak wysoko, że można sobie normalnie usiąść. Na pewno czwórka dzieci albo trójka tu się zmieści. Ale może jeszcze to powiększymy, nie wiem. Co to jest? Co to jest? Ui. Cześć! No i tak wyglądało nasze iglo, co zbudowaliśmy właśnie w zimę, jak napadało dużo śniegu. To słuchajcie, już jest koniec zimowego odcinka. I nie zapomnijcie dać subskrypcji, łapę w górę i dzwoneczka. Pa! Słuchajcie, za chwilę zobaczycie, co robiłam w śniegu, jak spadł. Właśnie to jest świąteczny...
Zimowy!
Okej, jeszcze raz. Okej, to jest, słuchajcie, budowaliśmy iglo, ale jeszcze będę kończyć i tak to wygląda. Tu mamy okno, a to trzeba naprawić. A tam za chwilę też będzie dziura. Tu mamy śniegówkę śniegu. I tak wygląda nasze iglo. Cześć, słuchajcie, dzisiaj przychodzę z wami ze śniegiem, bo pada śnieg, jak widzicie, i zdecydowałam, że ulepimy bałwana. I tu już jest zrobiony, trzeba nałożyć tylko kulę i nos. To zaczynamy.
Maja, on jest taki wysoki prawie jak ty.
Tylko ja muszę zrobić dziurę.
No to marchewką.
Okej. Tylko marchewka jest miękka. Dobra, słuchajcie, już mamy całego bałwana. No to go zobaczcie. Wie, wiem jak go nazwę, będzie Olaf. To jest Olaf. Ma czuprynę jak Olaf.